Instalacja i wstępna konfiguracja przebiega dokładnie tak samo jak w innych serwerach NAS Synology. Wykonuje się ją za pomocą dołączonego oprogramowania Synology Assistant. Krok ten pominiemy w tej prezentacji i przejdziemy od razu do panelu konfiguracyjnego. Po prostu czynność ta została przedstawiona już we wcześniejszych naszych recenzjach. Po zainstalowaniu systemu Disk Station Manager możemy zacząć korzystać z naszego serwera. Wersja systemu DSM przedstawionego w niniejszej recenzji oznaczona jest numerem 4.1. Jest to najnowsza stabilna wersja tego oprogramowania na chwilę obecną. W stosunku do 4.0 tak naprawdę wiele się nie zmieniło. Synology postanowiło położyć większy nacisk na rozwój aplikacji w systemie niż sam system. Nie będziemy również powtarzać się w temacie obsługi systemu i odsyłamy po raz kolejny do wcześniejszych recenzji. W prezentacji tej krótko przypomnimy najważniejsze cechy interfejsu DSM i opcje konfiguracyjne. Do konfiguracji służy panel sterowania. Jest on podzielony na cztery kategorie: dostępność plików i ustawienia, usługi sieciowe, system oraz ustawienia aplikacji. W pierwszej z nich znajdziemy ustawienia obsługi protokołów plików, zarządzanie użytkownikami, grupami, folderami współdzielonymi oraz usługą katalogową. W usługach sieciowych dostępne są ustawienia usług www, DDNS, konfiguracja routera, zapory sieciowej, automatyczne blokowanie, usługi terminalu oraz SNMP. W systemie znajdują się ustawienia sieciowe, ustawienia samego interfejsu DSM, powiadomienia, opcje zasilania, zarządzanie urządzeniami zewnętrznymi, przywracanie ustawień domyślnych oraz aktualizacja DSM. W ustawieniach aplikacji znajdziemy m.in. ustawienia dostępu do aplikacji przez poszczególnych użytkowników oraz ustawienia sieciowej kopii zapasowej. Zapraszamy na cdrinfo.pl.